Harley Davidson, e, model D L, e, rocznik trzydziesty pierwszy. Jest to pierwsza czterdziestka piątka, e, Harley'a Davidsona. Ostatni rok produkcji. Był robiony w latach dwadzieścia dziewięć trzydzieści jeden. Silnik jest następcą silników serii J. Motocykl został przywieziony ze Szwecji dwa lata temu w stanie totalnie do remontu. Został wyremontowany, czyli założone nowe powłoki lakiernicze, remont silnika, no i dokompletowanie brakujących, brakujących szczegółów. W zasadzie motocykl jest z jednego kawałka. Części, których brakowało, szukałem po całym świecie. Udało się je znaleźć, choćby przednią lampę na przykład w Moskwie.
The Queen of Art and Friday morning.
W tym sezonie nastąpiła premiera tego motocykla. Zacząłem na nim jeździć. Powoli przebieg zbliża się do trzech tysięcy kilometrów, więc myślę, że na, na takiego dziadka to całkiem nieźle.
She come out of break of night, discreet as always. You come out of break of night, she'll be wearing her charms so frail. Yeah, she's trying to avoid, to avoid every war. Even the battle, battle for peace. The Queen of Art and Friday morning. The Queen of Art and Friday morning.
Jak się zachowuje ten motocykl? Bardzo dobrze. Prędkość na trasie, z jaką można podróżować tak spokojnie, oscyluje w granicach osiemdziesięciu kilometrów na godzinę, więc nie jest jakimś tam specjalnie zawali drogą. Wszędzie można dojechać w zasadzie, bezawaryjnie się sprawuje.
Tak jak mówiłem, jest to protoplasta modeli czterdzieści pięć Harley'a Davidsona, w tym sławnego modelu W L. Ten silnik był tak zwany flathead, produkowany w latach dwadzieścia dziewięć i z pewnymi modyfikacjami poprzez model R, R L do modelu W L aż do siedemdziesiątego trzeciego roku. W siedemdziesiątym trzecim roku te silniki, e, Flathead czterdzieści pięć były mon-, montowane w serwikarach, czyli takich, e, trójkołowych Harley'ach Davidsonach, głównie produkowanych na potrzeby, e, w tym czasie policji w Stanach Zjednoczonych. Czym się różni ten silnik od tych takich tradycyjnych silników, e, w L-kach? No przede wszystkim, e, zastosowali tutaj stojącą prądnicę, która jest dosyć nietypowa. Silnik ma smarowanie otwarte, czyli jak to wygląda? W przednim zbiorniku, zbiornik paliwa jest podzielony na sekcję olejową i sekcję paliwową. Oddzielnie wlewa się olej, oddzielnie paliwo. No i nie ma pompy zwrotnej, czyli silnik, pompa tłoczy olej przez silnik i ten si-, olej gdzieś po prostu jest wywalany przez odmę na łańcuch, no i generalnie spalany, także ubytki tego oleju są dosyć znaczne. W nowszych modelach W L było już to doskonalo-, udoskonalone, tam już był obieg zamknięty, czyli były dwie pompy, była pompa zwrotna. No i można powiedzieć, że ten silnik był bardziej ekologiczny już jak na tamte czasy. Na te, na te nasze standardy, no to ten silnik jest w ogóle nieekologiczny, bo zużycie oleju tu wynosi w granicach trzech do czterech litrów na tysiąc kilometrów, więc dosyć dużo. Co tutaj, co tutaj ciekawego jeszcze jest w tym motocyklu? No z tyłu jest bardzo archaiczny hamulec taśmowy. W tej chwili już w ogóle chyba nigdzie nie jest spotykany. No później już były w hamulce bębnowe, natomiast tutaj jest jeszcze pozostałość po tych wcześniejszych modelach, czyli z tyłu jest hamulec tar-, taśmowy, z przodu hamulec bębnowy. Tutaj warto wspomnieć, że do połowy lat dwudziestych w Harley'ach Davidsonach, e, w ogóle nie było przedniego hamulca, tylko był właśnie taki tylny hamulec taśmowy. Można powiedzieć, że to nie jest hamulec, tylko spowalniacz tak naprawdę. No tak jak mówiłem, silnik, e, przeszedł kapitalny remont, to znaczy co było zrobione. Wał, tulejowanie cylindrów, tłoki, e, regeneracja prądnicy, gaźnika, no i wszystkich szczegółów tak, żeby ten motocykl po prostu można było użytkować. Żeby można było wszędzie pojechać i nie bać się, że coś się po prostu rozleci. Lakier na tym motocyklu jest postarzony, gdyż uważam, że takie stare motocykle, e, lepiej wyglądają spatynowane, z patyną, niż jak są, e, odremontowane w ten sposób, że są jeszcze, jeszcze lakier świecący, błyszczący i wygląda jak nowy. Uważam, że powinno, powinien, e, na takim starym motocyklu być widoczny, e, ząb czasu. Dużo jest tutaj takich, e, elementów, na których się zachowały oryginalne powłoki, na przykład przednia lampa, na której jest oryginalny lakier, konsola z oryginalnym amperomierzem, na niej też jest oryginalny lakier, kierownica, no i skóra na siodle jest oryginalna.
Zachowały się tutaj wytłoczenia Messenger, nawet tłumik jest oryginalny, tutaj został oryginalny, także no mówię, motor generalnie ostatni raz był, e, zarejestrowany w Szwecji w sześćdziesiątym szóstym roku. W sześćdziesiątym szóstym roku został wyrejestrowany i od tego czasu prawdopodobnie stał. Odbudowa zajęła dwa lata. No jak na dziewięćdziesięcioletniego staruszka, no to uważam, że zachowało się to naprawdę w bardzo ładnym, bardzo ładnym stanie.